Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Predatorzy jako rasa, która od tysięcy lat dysponuje technologią, którą przejęli od Amengi, zdążyła już odwiedzić setki planet w galaktyce. Jednak jako strukturalnie podzielona nacja posiada klany, które skupiły się na poszukiwaniu nowych przeciwników, z którymi mogliby się zmierzyć, jak i wierne kodeksowi i swoim starym przyzwyczajeniom struktury społeczne, dla których ważne jest jedynie regularne polowanie na ksenomorfy i w ostateczności ludzi. Mimo że oba typy społeczności wywodzą się z tej samej nacji, dzieli ich iście astronomiczna różnica względem odkryć i poznania otaczającego ich wszechświata. W ten sposób inżynierowie, inaczej nazywani Space Jockeyami czy też gigantami, byli dobrze znani jedynie części społeczności Yautja. Twórcy obcych jednakoż dobrze znali rasę swoich rywali, gdyż obserwowali ich rozwój w czasach swojego prosperity. Odpuścili ten proceder po wewnętrznym załamaniu cywilizacji. Jako że w czasach współczesnych tworzą oni luźne struktury i odosobnione kolonie, nie są już zagrożeniem o galaktycznej skali, jednakoż nadal niedocenieni mogą być groźni. Opowiadałem wam o Predatorze Ahabie, który będąc wierny kodeksowi honorowemu, w pewnym momencie natknął się na ryciny przedstawiające inżynierów i udał się na planetę, gdzie znajdował się przedstawiciel tego gatunku. Pod względem walki 1 na 1 w większości przypadków zwyciężali inżynierowie, gdyż wojownicy tej rasy byli znacznie wyżsi, masywniejsi i silniejsi od przeciętnych łowców predatorów. Dysponując doskonałym egzoszkieletem, byli odporni na praktycznie całe wyposażenie wojenne predatorów. Dlatego też samotni łowcy, którzy natknęli się na Space Jockeyów, zazwyczaj kończyli, detonując swoją bombę plazmową. Z drugiej strony medalu istniały jednak klany elitarnych predatorów, którzy posiadając zamknięte społeczności, byli doskonale świadomi istnienia twórców ksenomorfów. Tego typu społeczności uwielbiały wyprawiać się na nowo odkryte planety w celu przeprowadzenia łowów na nowo poznane gatunki. Takim przykładem był klan superpredatorów, którego oddziały ścierały się z większymi społecznościami inżynierów. Jako więksi i silniejsi niż typowi łowcy dorównywali Space Jockeyom w walce i często wybijali ich całe kolonie. Nie bawili się w skryte łowy, lecz otwarcie atakowali za pomocą swoich statków, ostrzeliwując cytadele gigantów za pomocą dział plazmowych i desantując zgrane zespoły, które czasami walczyły ze swoimi rywalami, używając jedynie broni białej, gdyż przecież uważali się za berserkerów. Z kontaktu z inżynierami znany był też doświadczony klan, do którego należał miejski łowca z drugiej odsłony filmu Predator z 1990 roku.
I Greyback, elitarny predator, który żył już przynajmniej kilkaset lat. Klan ten, eksplorując planetę układu Zeta Reticuli, natknął się na oddział wojowników inżynierów. Jednak po tym incydencie oficjalnie ślad po nich zaginął. Być może nie podołali starciu z doświadczonym przeciwnikiem lub wpadli w pułapkę, po czym giganci użyli na nich czarnej mazi. Jak myślicie, co jest bardziej prawdopodobne? To, że inżynierowie odbudują swoje galaktyczne imperium, czy to, że predatorzy ostatecznie w końcu ich wytępią? Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!